Kochane patronki i kochani patroni. Jak co miesiąc dziękuję Wam tym oto bukietem kwiatów. Dziękuję Wam za styczeń. Wiecie, co się działo, bo jesteśmy w kontakcie. Dzięki za wszystkie cudowne maile i komentarze i, i rady od Was, bo, bo naprawdę jest taka, że od Was rad to, to ja słucham, <laughs> innych nie słucham, bo, no bo mamy wspólnotę, nie? Wiem, że Wam mogę ufać, jesteśmy przyjaciółmi. To jest jakby inny, inny poziom wibracji, ten nasz Patronite. Dlatego dzięki. Dzięki za wsparcie oczywiście. Dziękuję wszystkim patronom, bez względu na próg, na jaki mnie wspierasz. Jestem Ci bardzo wdzięczna, bo to, że poświęcasz przede wszystkim swój czas na to, żeby ze mną być, jest dla mnie po prostu bezcenny. Bezcenne i dzięki wielkie. Dziękuję patronom z progu czwartego, wyszczegól-, wyszczególniając ich, ponieważ takie są zasady mojego Patronite. No i dziękuję mecenasom, a właściwie mecenaskom, które się pojawiły. Dzięki Michalina, Michalina Tafil i dzięki Ewa Gielec. Dziękuję dziewczyny, jesteście wspaniałe, dzięki za wsparcie. No i wspaniałego nowego miesiąca, czyli lutego, który już trwa. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.